Kto będzie miał chęć właśnie do tej nieruchomości zainwestować, bądź pod poglądem projektu inwestycyjnego, bądź pod poglądem życia w fajnej miejscowości. Województwo małopolskie zawsze się mi podobało, że jest to takie przyroda. Niestety nie jest to mój klimat, bo ja jestem przyzwyczajony bardziej <laughs> jak jest w zimie osiemnaście stopni no, Celsjusza. W Polsce jest trochę zimniej. Jak przyjechałem, to wyjechałem w krótkich spodenkach w zimie z Czarnogóry, no tutaj przyjechałem, a tutaj ciach minus dwadzieścia, nie? Chciałem dodać, że będzie to, co dotyczy tej, tego domu, będzie to dla Państwa niesamowita okazja, ponieważ, jak mówię, zależy nam na czasie.